This is... Kurwa, najbardziej lamerskie chyba i najbardziej oczywiste powitanie przy recenzji trzystu, jakie może być. Dlatego darujmy sobie, jedziemy. trzysta, Początek imperium. Jest to sequel filmu trzysta, który możecie kojarzyć, dzięki któremu Gerard Butler, Butler, Butler wypłynął na szerokie wody i stał się mega bohaterem kina akcji i nie oszukujmy się, to pewnie jego rola życia. I powiem wam na wstępie, że jestem wielkim fanem filmu trzysta, natomiast sam powrót do trzystu wydawał mi się w ogóle kompletnie niepotrzebny. Zastanawiałem się, po co robić kolejną część tego filmu, skoro trzysta kończy się w sposób, w jaki się kończy, bez żadnych spoilerów, ani bez niczego, choć jeżeli ktoś z was nie widział trzystu, a pójdzie na ten film, to, to w pierwszej scenie już się dowie, jak się kończy jedynka. Ale fajnie, że film miał trochę inny pomysł jakby na siebie. Nie jest bezpośrednim sequelem, ponieważ y, początek akcji y, dzieje się jeszcze przed wydarzeniami z trzystu. E, akcja z trzystoma Spartanami, którą możecie znać z lekcji historii, dzieje się gdzieś po środku, a później mamy ciąg dalszy. Natomiast sama historia przedstawia nam Temistoklesa, Temistoklesa, nie wiem jak to po polsku y, dobrze się wymawia, choć to jest greckie imię, cholera. Więc w każdym razie nasz główny bohater jest Grekiem, ale Ateńczykiem, więc takiego bardziej cywil... cywil... Więc nasz główny bohater jest Ateńczykiem, który jest dowódcą sił morskich, że tak powiem, Grecji, właściwie Aten, i który musi zmierzyć się z kolejną nawałnicą perskiej armii, po której stronie stoi Kserkses, czyli ten wielki, zły, łysy typ. Ale podobnie jak w pierwszej części, tak naprawdę na głównym froncie nie stoi nasz Kserkses, stoi natomiast postać, która jest po prostu świetna. Grają Eva Green. Niektóre kobiety, pomimo tego, że widać, że to są atrakcyjne kobiety, mają w swojej twarzy coś takiego, co nas denerwuje, a może nie, denerw- nie tyle denerwuje, co e, jakby mają coś wrednego w twarzy, w wyrazie twarzy. I tak właśnie mam z Ewą Green, która pokazuje swoje walory często na ekranie. Widać, że specjalnie ją to nie krępuje i w, tym, w tej części, jeżeli jesteście fanami ciała Ewy Green, to polecam wam zobaczyć ten film w trzy D. Naprawdę, dwa kciuki w górę.
Ale pomimo tej cielesności, jej postać jest tak przesiąknięta żądzą zemsty, co jest fajnie rozwinięte i pokazane. Po prostu w filmie nie jest na zasadzie, że mamy złą postać i ona jest zła, bo jest po prostu zła, tylko jakby jest to wytłumaczone. Wytłumaczone jest to całkiem sensownie i dosyć wiarygodnie, więc mi się podobało. Natomiast jej sama postać jest tak zła, w sensie evil i taka właśnie chcąca dokopać Grekom, że powiem wam, była dużo bardziej interesująca od naszego głównego bohatera, który stara się, ale widać, że materiał źródłowy po prostu mu na to nie pozwolił i trochę się to gdzieś rozjeżdża dziwnie. E, dlatego główna zła bohaterka y, jak najbardziej na plus. W przeciwieństwie do pierwszej części brakowało mi tutaj y, właśnie takich podniosłych tekstów, takich męskich, walczymy o wolność! Nie wiem, coś takiego, co by dawało kopa. Tutaj niestety nie ma takich tekstów, chociażby jak ten,
Daj kamienia!
który wpisał się już po prostu do chyba potocznej mowy i każdy zna ten tekst, nawet nie, nie oglądając tamtego filmu. Mogę być niestety pewien w stu procentach, że żaden z tekstów w tym filmie nie będzie miał takiego oddźwięku jak właśnie tamten jeden chociażby, ale tam było dużo takich fajnych, jednozdaniowych, że tak powiem, sentencji. Tutaj tego właśnie brakuje. Może skończmy narzekać, bo film wcale nie jest zły, to jest bardzo dobra zabawa. Jeżeli ktoś lubi z was trzystu, lubi te zwolnione tempa walk, które już trochę w kinie się przejadły, natomiast w tym filmie nie przeszkadzają o tyle, że jakby pierwsza część trochę ustaliła ten kanon. No nie, nie mówmy już może o Matrixie, bo tutaj jest to troszkę inna kategoria, ale ustaliła coś takiego w kinie i miała taki fajny powiew świeżości, dlatego tutaj nie ma się do tego przyczepić. Tutaj to znajdziecie, jeżeli tam wam się podobało, tutaj też wam się spodoba. Niektóre akcje są trochę nierealne, ale no nie oczekujmy tego od filmu typu właśnie trzystu, bo po prostu to nie jest film historyczny w żaden sposób, jest to czysta rozrywka i ten film jak najbardziej się w tym wszystkim sprawdza. Także dla trzystu Początek Imperium może być tylko jedna ocena, bo trzystu dwóch warto mieć na Blu-ray. Zawsze to chciałem zrobić. This is Sparta!